Witamy na Kruszy. Cześć! Witam was, moje fany, w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jest, chlebo nam się zbliża coraz większymi krokami. Wiem, mówię to od dwóch miesięcy, ale teraz już naprawdę mam kamerę, tylko jedyne co muszę na, od początku nakręcić wszystkie sceny, właściwie cały film muszę nakręcić od początku, moi drodzy. I wiem, mówiłem, że najpierw pokażę wam planetę Acog dwa w całości, to znaczy wszystkie, y, wszystkie pięć mocków i później makietę, a dopiero później przejdziemy do drugiej planety, ale tadam! Niespodziankę, moi drodzy, postanowiłem wam zgotować niespodziankę. Od razu przechodzimy do drugiej planety. Nie jest tak, że Acog nie wróci, absolutnie. Acog wróci także spokojnie, dokończymy sobie tamtą makietkę i ostatniego mocka. Natomiast tu postanowiłem przejść do drugiej planety, czyli do Kru`sha. To się tak pisze, a czy to się Kru`sha? Moi drodzy, po prostu. No i cóż, tutaj przed wami prezentuję wam bank. Prezentuję wam bank, którym jest zainteresowany sam chlebo, który będzie przedmiotem, może powiedzieć, że bank będzie przedmiotem? No można, napadu. Ehm, tak mi się, moi drodzy, wydaje. Troszkę sobie zaraz o tym opowiemy. I teraz gwoli ścisłości tutaj będzie trochę inaczej niż tam, ponieważ na Acog od najmniejszego do największego przedstawiam mocka, a tu będzie wręcz przeciwnie. Od największego do najmniejszego. Aczkolwiek przypuszczam, że wcześniej zobaczycie sobie pełny, e, pełny film i tam większość tych rzeczy, ale mocki sobie później omówimy, moi drodzy. Przejdźmy jednak do Kruszy, która nie mieści mi się w kadrze. Muszę teraz trochę oddalić, tak widzicie, kamerę, by to wszystko ogarnąć wzrokiem. Czym jest Kru`sha? Dlaczego tu jest bank? Zaczynajmy! Bardzo ważną informacją jest to, że Kru`sha była kiedyś, uwaga, planetą właściwie nie zapiaszczoną, nie zakurzoną, a wszystko stało się w związku z kruszcem, jaki występuje na tej planecie. Kruszec ten wygląda, o, w ten oto sposób. Użyłem tutaj klocka oczywiście z Lego City i cóż, e, tak naprawdę wartościowy tutaj jest środeczek, otoczka to tam pal licho. Natomiast kiedy wypalamy, kiedy wrzucamy go do pieców, nam się tutaj, tam nie wiem co widać, widać tam, że tam jest, nie widać za bardzo tam tych, natomiast tam są e, transparentne, jak to się mówi, czyli przeźroczyste e, klocki pomarańczowe, które mają symbolizować ogień. On tam jest wypalany i właśnie w tym momencie ta otoczka tworzy cały ten piach. Jak widzimy, mimo wszystko przed bankiem tego kruszcu, bo on tutaj w tym banku właśnie jest ten bardzo drogocenny kruszec przechowywany, przed tym bankiem mieliśmy taki jeden piec. Oczywiście jeden piec nie był w stanie zasi- za, zasilić całej planety w ten kruszec, w związku z tym, no cóż, więcej pieców będzie w innym mocku. Natomiast tutaj piec zrobiłem, jak widzicie, tak, tutaj nawet zrobiłem blokadkę. Teraz widzę, że tu jeszcze mogłem zrobić tila, by to faktycznie lepiej się ślizgało, ale i tak nie ma tutaj większych problemów. Tutaj mamy część, no jak to Imperium. Tutaj kiedyś było, moi drodzy, coś zupełnie innego. Może jakieś targowisko, jakieś inne miejsce, tutaj życie kwitło. Tymczasem Imperium oczywiście ich tutaj całkowicie stąd wygoniło. No i zrobiło tutaj takie miejsce dla kogoś, kto właśnie nadzoruje i zbiera do pojemników ten kruszec już gotowy. No cóż, takie bywa Imperium. Sam bank również jest y, trochę przerobiony, bo jak widzimy tutaj kiedyś działo się coś innego. Cały czas mamy tu na miejscu mechanika, który coś tutaj grzebie przy pojeździe. Uwaga, tutaj mamy całkiem ciekawy system, takich oto dwóch. Ja sobie pozwolę teraz to stąd zabrać.
Dwóch ramion, które tutaj współpracują z komputerem i są w stanie jakby tym pojazdem sterować. No właśnie, pojazdem. Tutaj zrobiłem e, wam, żeby zaprezentować takiego oto ścigacza malutkiego. No cóż, pomimo tego, że oczywiście Imperium w, ma ogromne budżety na wszystko i tak dalej, nie zawsze jest w stanie zapewnić mm, wszelkiego rodzaju środki. No i tutaj jednak na tej planecie dość przedsiębiorczy generał wylądował, dość przedsiębiorczy generał zarządza tą planetą, w związku z tym on chyta co się da i z tego nawet co znajdzie na planecie stwarza statki, by jego żołnierze po prostu mieli czym latać. No cóż, kruszec z tej planety jest dość wartościowy, więc yy, no, warto po prostu takie rzeczy robić. Tutaj widzimy, mamy komputerek, kierownicę, szybę, która ma zabezpieczyć trochę bardziej przed kurzem. No i taki pojazd jest topornego wyglądu, ale takiego wyglądu ma trochę być. Tak jak mówiłem, to jest wszystko łatane z tego, co e, znajdziemy. Tutaj jeszcze widzimy jakieś silniki, mówię, te dwa ramiona, jakieś łańcuchy, no i wyjście na dach naszego banku. Bowiem na dachu naszego banku oczywiście jest dwóch wojaków. O ile możemy oczywiście Imperium nazwać wojakami, ale chyba raczej możemy. Jeden z nich to jest snajper, można by tak rzec, aczkolwiek broń może być myląca, ale gdy trzeba, on wyciąga snajperkę spokojnie. Mamy tutaj również antenę u góry. E, Mamy takie stojaczki na e, broń, no i tutaj jakieś inne jeszcze e, systemy. Starałem się ten dach zrobić maksymalnie tak jak się da, kolorystycznie, żeby to było ok. E, tu bordowy, czerwony, szare wykończenie. Jak widzicie, całość tego budynku ma raczej szaro-czerwone wykończenie. Co widać już no właściwie stąd. Przed bankiem mamy tutaj jeszcze taką tablicę z wyświetlającymi się informacjami. No i cóż, ktoś nam tutaj właśnie z banku wychodzi. Nie jest on, jak widzimy, do końca zadowolony z tego, co tu zrobił. Jest to jakiś być może mieszkaniec tej Kruszy, ale to zobaczymy wkrótce. Być może mieszkaniec Acog, nie, no nie Acog. Dwóch stróżów stoi tutaj po bokach, chociaż nie wiem, czemu oni tak naprawdę nie mają broni. Główne drzwi do banku prezentują się w taki sposób. Chciałem tutaj jeszcze zrobić, jak widzicie, po bokach takie oto o, z szybą wy, wypuszczenia, nie wiem jak to dokładnie nazwać, e, także tutaj jest jeszcze szybka ze środka, więc można wszystko widać, nawet czy ktoś atakuje, czy nie atakuje ten bank. No a że chlebo się tutaj zbliża, to raczej będzie do czynienia ten bank miał z atakiem. Zdecydowanie tutaj specjalnie, moi drodzy, nie dawałem więcej ludzików, zdecydowanie nie dawałem tutaj więcej, wiecie, jakiegoś um, takiego zapełnienia, po prostu chciałem wam dzisiaj zaprezentować ten moc. Więcej zapełnienia to zdecydowanie zobaczycie już na finalnym filmie, ale to no musicie jeszcze chwilkę na niego poczekać. Moi drodzy, oczywiście ten moc nie byłby moim mocem, gdyby nie miał takiej funkcji jak ściąganie dachu, by umożliwić nam w środku czy zabawę, czy no właśnie kręcenie. A propos kręcenia, miejcie, moi drodzy, pod uwagę to, że to jest właśnie plan filmowy, więc to nie jest taki do końca moc, który ma po prostu ładnie wyglądać. On musi być dla mnie w pełni funkcjonalny, to znaczy ja tu muszę móc ścisnąć ręce, robić pewne rzeczy i tak dalej. Zapewne gdybym to był tylko moc i wyłącznie, który ma wyglądać, pewnie byłby bardziej zaawansowany. Jednakże, tak jak mówię, no musi spełniać swoją rolę filmową, w związku z tym pewne rozwiązania są uproszczone i są robione w sposób, jaki są. Zajrzyjmy jednak do samego środka banku, gdyż on was pewnie najbardziej interesuje. Sam środek banku prezentuje się, czekajcie, bo mi się tutaj na stole po prostu nie mieści, W taki oto e, sposób można by rzec, moi drodzy. No i cóż my tu mamy? Mamy przede wszystkim mocne zabezpieczenie na wejściu. To znaczy, mamy tutaj takie kraty, które mają, no właśnie, zabezpieczyć, że gdy ktoś nawet wejdzie do banku, to jeszcze musi stanąć w takim miejscu, które znajduje się tutaj. A tutaj znajduje się miejsce stróża, to znaczy szyba i wszystko, przez co ten jegomość tutaj, który ma tutaj siedzisko, widzi tego tutaj jegomościa. Ma jakiś skan, tu ma alarm. Gdyby ktoś tutaj chciał wejść z bronią, alarm się nam od razu zapali. Nasz wtedy jegomość sięga po broń za sobą oraz może jeszcze, uwaga moi drodzy, bardzo ważne, bardzo tutaj ważne, włączyć czerwony przycisk i włącza się alarm w całym banku i zapewne w jednostce najbliższej imperialnej, która tutaj po, pozwoli sobie przyjechać i, prawda, ten atak zniweczyć. On, jak widzicie, tutaj ma ze środka właśnie chociażby jeden ten widok, tutaj oso- osoby z usługi mają drugi widok obsługi, a sama obsługa, jak widzicie, mamy tutaj dwa stanowiska. I te dwa stanowiska tak, bo no wiecie, wiadomo, tutaj nieraz się napada, w związku z tym mamy tutaj zaprezentowanego gościa, który jest poszukiwany. Gdyby oni go zobaczyli przez okienko, od razu można wezwać pomoc, że mamy kogoś poszukiwanego. Z drugiej strony po prostu komputerek, a za nimi, moi drodzy, umieściłem lusterko. Po co lustro? Gdyby się odwrócili po coś od swojego stanowiska, a ten ktoś, kto byłby tutaj w okienku, wyciągnąłby broń i w niego mierzył, no to nic jak lusterko mu, moi drodzy, nie pozwoli tego zobaczyć, tak? I to jest super rozwiązanie. Tutaj również właśnie mamy alarm u góry, jeżeli coś by się działo, oni wciskają odpowiedni przycisk, włącza nam się alarm, a tutaj mam po prostu głośniki i telewizorek, z którego zapewne sączy się po prostu imperialna propaganda. No teraz jakaś chwilowa przerwa jest. Moi drodzy, tutaj również mamy stanowisko, wiecie, tak jak w każdym zusie czy innym urzędzie, gdzie możemy pobrać jakiś numerek, który nam się wysuwa stąd i możemy w ten sposób załatwić e, sprawę. Jeżeli chodzi o otwarcie banku, tak jak mówiłem, ktoś to wchodzi, mieści nam się między głównym wejściem a tymi kratami. E, dopiero gdy podnosimy tą kratę, ktoś może wejść do banku. Zrobiłem tutaj również takie rozwiązanie, jak widzicie, o, te drzwi są w ten sposób otwieralne. O, proszę tutaj, więc e, taki włas podnoszony w taki sposób to zrobiłem. Mówię, ktoś wchodzi między tą warstwę a, a, a tą, wtedy dopiero te drzwi się zamykają, jest skanowany, otwiera się to, ktoś może wejść. Czyż nie mądrze? Jednocześnie wejście do obsługi ma jakby utrudnione, ponieważ tu również jest krata i odblokować ją może również tylko ten jegomość. Wszystko tu się dzieje bezpiecznie, moi drodzy. No jest jeszcze oczywiście główna rzecz, czyli nasz safe. Ja wam, wybaczcie, nie pokażę, co się znajduje w środku, gdyż to jest trochę, to byłby troszkę spoiler. Natomiast tutaj mamy kod, który trzeba wpisać, mamy również zieloną lampeczkę, która się zapala, jeżeli safe jest otwarty. Ja mówię, nie pokażę wam, co jest w środku, gdyż nie chcę, bo mogę, ale nie chcę tego robić, w związku z tym to będzie pewna niespodzianka dla Was już na e, film. Wnętrze banku, mówię, również nie jest zbyt skomplikowane. Tak jak mówię, jeszcze raz powtarzam, moi drodzy, być nie może. Ja tu muszę móc nie tylko wcisnąć aparat, ale i łapę. W związku z tym Skupiałem się tylko na budowaniu wzdłuż ścian, a na środku nic nie mogę robić. Podobnie zresztą jest z, podobnie zresztą jest z zewnątrz. Nie mogłem po prostu pewnych rozwiązań tutaj zrobić, gdyż to nie do końca jest moc budowlany, a to jest po prostu moc filmowy. Źle to zamontowałem. No i tak, moi drodzy, prezentuje się mój mocek największy z planety Kru`sha. E, absolutnie tutaj miejsce akcji, gdzie będzie się, się działo najwięcej, gdyż po prostu jest miejscem, gdzie będzie się dział e, napad. No i właśnie ten bank będzie, tak jak mówiłem, przedmiotem napadu. Kilka mocków oczywiście z Kruszy będzie, tak jak mówiłem, jeszcze z Acog będzie, także na spokojnie. W związku z tym ich wyczekujcie, moi drodzy. Czekam na opinię, jak wam się to podoba. Proszę, byście mówię, brali pod uwagę to, że mówię, pewne rozwiązania tu musiały być, jakie musiały być i to nie może być za bardzo zapełnione po prostu, bo jest to plan filmowy, a plany filmowe właśnie tak często wyglądają, że po prostu są takie, wiecie, z zewnątrz, z zewnątrz ładne, ale jak się zacznie człowiek zagłębiać, to wychodzi, że to jest karton i <laughs> dokładnie trochę tak ma być tutaj. Jednak czekam na wasze, moi drodzy, opinie, co sądzicie o tym wszystkim. Mam nadzieję, że wam się podoba. Jeżeli nie chcecie przegapić czy przyszłych mocków, czy po prostu moich filmów, dowiedzieć się więcej o samym planety Kruszy, czy jeszcze o Acogu, to zapraszam was do zasubskrybowania tego kanału i zostawienia dzwonka, bo te mocki się będą przecież jeszcze pojawiały. Ja wam dziękuję bardzo za kolejny wspólną recenzję, kolejny wspólny filmik na moim kanale. Mam nadzieję, że będziemy się wkrótce widzieli w kolejnych i ten dzwonek wam pomoże. Dzięki, bye!